Siema, dzisiaj nakarmię sobie moją samiczkę gekona orzęsionego w nowym terrarium, które robiłem w poprzednich odcinkach. Mm, tak ono wygląda już na regale, jak jest podświetlone. Myślę, że jest mega spoko. E, samiczka siedzi sobie, siedzi sobie tam, zawsze na górze. I tak ona wygląda. Jest ona już dorosła. Tutaj mam dla niej karaczany. I często robię też tak, że po prostu ją przykładam do miski, ale też często karmię ją z pensety. Nigdy nie odmawia. I tak samo będzie pewnie też teraz. <laughs> Wpadł z powrotem. Jest strasznie, no właśnie, narwana. Niestety w tym miejscu ma krzywicę i to ma, odkąd pamiętam, od momentu jak ją kupiłem, też z tego powodu była niższa cena i niestety tylko w jednym miejscu ma dokładnie tutaj takie lekkie zakrzywienia. Ona zostaje ze mną już do końca. Ale strzał. Nie wiem, czy nie lepiej byłoby jej dać po prostu tą miskę, ale chcę, żebyście widzieli, jak ona skacze na, na karaczany. Była karmiona około trzy dni temu, bo tak, tak jest u mnie zazwyczaj, że co trzy dni dostaje pokarm. Oj. Spaghetti. I kolejnego. O kurwa. O ten delikatnie. No, prześliczna ona jest. Była to jedna z moich pierwszych jaszczurek, bo miałem jeszcze gekona lamparciego, ale zostawiłem go w domu rodzinnym i zabrałem ze sobą po wyprowadzce tego gada. Jeszcze. Ona atakuje cały czas pensetę, a nie karaki. I można jej go dawać cały czas i nie będzie odmawiać. Jeszcze jest Ripashi, ale staram się, żeby te karaczany dostawała często. Zaraz wam pokażę, jaką fajną miseczkę zamówiłem za siedem złotych na Temu. O, taka miseczka. Fajna, bo tutaj można dać ripashi i jakieś małe turki wrzucić. Albo wodę nalać. No, zajebista miseczka. I spoko, bo można ją przykleić też do szyby. I można ją <laughs> normalnie dopychać i ona jednego za drugim wcina. I nie stanowi to dla niej żadnego problemu.
Teraz się trzeba oblizać. Zaraz jeszcze jej spryskam. Jest mega przyjazna. Tutaj ma akurat swoją gałązkę. Ja jej ją daję tam na sam tył i ona sobie zmienia kolor, jak światło na nią przyświeci. Teraz wam wstawię fotkę, jak ostatnio zmieniła kolor. E, właśnie przez to, że gałązka na niej była. E, no <laughs> wiadomo, nie jak kameleon, ale, ale zmienia odcienie. E, I teraz po jedzonku resztki.